Witam serdecznie. Znajdujemy się w Okunicy, gdzie mieści się plac maszyn używanych firmy Agrolex Pyrzyce. A dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować ciekawą maszynę, która wróciła do nas po kilku latach pracy u naszego klienta, który zdecydował się na zakup większej maszyny, a ta maszyna wróciła w rozliczeniu. Siewnik Vitasem 302 ADD pochodzi z 2016 roku, a pierwotnie współpracował z broną Fox, która miała uprawę na zasadzie zębów kultywatora. Zmieniliśmy to, zamontowaliśmy do tego zestawu nowy agregat Fox 300D z uprawą talerzową, wyposażony w tnący wał Packera. Także mamy maszynę używaną, jeżeli chodzi o siewnik, nowy zestaw do uprawy i łączy się nam to w bardzo dobry zestaw do uprawy i siewu bezorkowego. Maszyna w takiej specyfikacji idealnie odnajduje się w siewie, w uprawie bezorkowej. Bardzo dobra zasługa w tym jest talerzy uprawowych, którzy bardzo dobrze mieszają glebę z resztkami pożniwnymi. Wał tnący Packera zapewnia nam dobrą rekonsolidację gruntu i docisk. Z tyłu w siewniku mamy podwójną rycę talerzową wyposażoną w kółko dociskowe. W zestawie również znaczniki przejazdowe i znacznik przedschodowy, a wszystko sterowane przez sterownik Kompas, który daje nam możliwość kontroli nad ścieżkowaniem, obliczania przepracowanych hektarów dziennych i całościowych i wspomaga nam również wykonanie próby kręconej. Po szczegółowe informacje na temat prezentowanego dzisiaj agregatu uprawowo-siewnego Vitasem 302 ADD plus Fox 300D marki Pöttinger zapraszam do kontaktu. Kontakt w opisie pod filmem.